Dlaczego kiedy toksyk nie może manipulować tobą, manipuluje innymi, aby źle o tobie myśleli? Gdy odbierzesz toksykowi władzę nad sobą, jego następny ruch może być jak scenariusz z mrocznego thrillera. Zaczyna siać plotki, przekręcać fakty, budować sieć złudzeń, byś ty w oczach świata stał się tym złym. Dlaczego? To nie jest zwykła złośliwość, to strategia przetrwania. Oto, co dzieje się za kulisami psychiki narcystycznej i jak możesz się przed tym bronić. Po pierwsze, jeśli nie możesz być moją marionetką, staniesz się moim wrogiem. Prawo lustrzanego odbicia. Toksyk postrzega relacje jak grę w szachy, gdzie ludzie są pionkami. Gdy traci kontrolę nad tobą, jego ego zostaje ranne, a on nie znosi ran. Jego umysł uruchamia wtedy mechanizm obronny. Jeśli nie mogę cię zniszczyć bezpośrednio, zniszczę twój wizerunek. Dlaczego to robi? Zachowanie władzy. Zły człowiek potrzebuje być Bogiem w swoim świecie. Gdy kwestionujesz jego jej narrację, musi zdyskredytować twoją wersję, by zachować status quo. Triangulacja. Wciąga innych w trójkąt dramatu, by stworzyć sojuszników przeciwko tobie. To jak rzucanie kości w grze, gdzie stawką jest twoja społeczna pozycja. Zasilanie ego. Każda osoba, która uwierzy w jego jej kłamstwa, staje się dawcą narcystycznej podaży, czyli emocjonalnego paliwa, które utrzymuje go, ją przy władzy. Po drugie, zatrute opowieści, czyli jak psychofag przekręca rzeczywistość. Wyobraź sobie, że manipulator, manipulatorka jest reżyserem filmu, w którym ty grasz rolę czarnego charakteru. Jego narzędzia to selektywna prawda, mówi półprawdy, wyolbrzymia twoje błędy i pomija kontekst. Na przykład ona mnie opuściła, gdy byłem chory, ale nie dodaje, że sam prowokował kłótnię. Projekcja. Przenosi na ciebie swoje wady. Jeśli on kłamie, oskarży cię o kłamstwa. Jeśli jest niestały, nazwie cię nieprzewidywalnym. Wieczna ofiara. Udaje męczennika, by wzbudzić litość. Poświęciłem dla niej wszystko, a ona? Brzmi znajomo? Psychologiczna pułapka. Ludzie łatwiej wierzą w skandaliczne historie niż w trudną prawdę. Toksyk to wie i bezwzględnie to wykorzystuje. Po trzecie, niewidzialna tarcza. Jak nie dać się wplątać w sieć? Nie jesteś bezbronny. Oto strategie obronne potwierdzone przez psychologów. Po pierwsze, zasada szarej skały. Stań się nudny jak kamień. Nie reaguj emocjonalnie. Toksyk żywi się twoim gniewem lub smutkiem. Dokumentuj wszystko. SMS-y, e-maile, nagrania. Gdy ktoś pyta, dlaczego on tak tobie mówi, pokażesz dowody, a nie słowa. Nie tłumacz się obcym.
Jeśli ktoś wierzy w plotki bez rozmowy z tobą, to nie jest twój sojusznik. Oszczędzaj energię dla tych, którzy pytają, jak było naprawdę. Zbuduj swoją ekipę. Otocz się ludźmi, którzy znają prawdziwą twarz. Narcyz boi się świadków. Po czwarte, dlaczego to nie twoja wina? Sekret, który musisz poznać. Zły człowiek nie atakuje cię, bo jesteś słaby. Atakuje cię, bo jesteś piekielnie silny. Jego nienawiść to odwrócone lustro twojej niezależności. Gdy przestajesz tańczyć w jego rytm, stajesz się zagrożeniem dla iluzji, którą budował latami. Pamiętaj, jego jej kłamstwa mówią więcej o nim niż o tobie. Jak pisał Robert Greene w 48 prawach władzy. Najlepsza zemsta to nie zejść do poziomu wroga, ale zmusić go, by wspiął się do twojego. Toksyk może ukraść chwilę twojego spokoju, ale nie twoją tożsamość. Jego słowa to tylko dym. A gdzie jest ogień, który go produkuje? W jego własnych rękach. A ty masz prawo odejść z głową uniesioną wysoko. Świat jest pełen ludzi, którzy usłyszą twoją historię. Wystarczy, że zaczniesz ją opowiadać. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.